Dawno mnie nie było. Nie nagrywałem filmów przez jakiś czas, chwilę czasu dosłownie. Okazało się, że jest już grudzień i że zbliżają się święta, a więc co? Muszę jak co roku, czyli to jest drugi rok z rzędu, kiedy to robię, muszę się do nich odpowiednio przygotować. Zastanawiałem się w ogóle, to będzie chyba po prostu trzeci odcinek Vlogmasa zamiast tam jakiś nowy sezon, bo czuję, że ta seria jest pewną kontynuacją, ona płynie jak rzeka po prostu. Co w dzisiejszym odcinku... O, te lampki kupiłem sobie w Action i sobie pomyślałem, udekoruję pokój, jakby to jest to, co się robi w święta. Tego nas w zeszłym roku nauczyła Andziaks. Wtedy jej nie posłuchałem, nie zrobiłem wszystkiego, co mi kazała. Ten zeszły sezon Vlogmasa nie wiem, czy był udany. Ja się bawiłem dobrze. O, papierek. Dziękuję. O! Już coś tu jest. Mam tutaj... Czemu taka duża kartka jest do tego przyklejona? O mój Boże. Teraz trzeba to rozplątać chyba. Jak długie to jest w ogóle? Ile ja tego kupiłem? 13 metrów kabla. To jest... Ja ten pokój to ja na 3 razy tu kurwa owinę tym. O, widać mnie? Dobra, kochani, mój pomysł jest taki, że tu... Nie widać. Tu mam gniazdko. Ujebana jest trochę, nie zwracajcie na to uwagi. To jest początek, jeszcze nie sprzątałem na święta, jest dopiero kurwa 1 grudnia, nawet nie, jest listopad jeszcze jak to nagrywam. To podłączam do tego gniazdka, mam nadzieję, że mi nie jebnie. <laughs> Widzimy się w tym ciepłym świetle, w tym wspaniałym gronie. Nie pytajcie, czemu mam powieszony przegląd sportowy tutaj. Zrobię tak, żeby było widać tu sufit, bo to będzie tu sufitem gdzieś, nie wiem gdzie, tu? Może? Nie wiem. Zastanawiałem się, w jaki sposób to mam popowieszać i najlepsze, na co wpadłem, to, że użyję pinezek po prostu i że będę jakoś to, no wiadomo, nie przykuję kabla pineską, ale jakoś owinę wokół tej pineski, nie wiem, są strasznie cienkie te kabelki są, więc mi się wydaje, że to powinno zadziałać, I guess. Rozwinąć to najpierw muszę.
W ogóle, o, widać mnie teraz perfekcyjnie. W ogóle teraz te święta to takie kurczę ten. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Nic nie chciałem powiedzieć. Zamknę mordę już może. Patrzcie, mam tutaj taki ten słup, taki, nie wiem, wspornik, nie wiem, co to jest. Tu mieszkam na dachu. Tutaj jest ten, co jakby owinąć tak dookoła tego, to jest, nie wiem, czy to widać, to jest w 3D to jest jakby co, nie? O, i jakby to owinąć tak dookoła, tylko że muszę to rozplątać najpierw. Już prawie to rozplątałem. Koledzy, jesteśmy blisko. We are so blessed. Nie widzicie mnie, bo nie ustawiłem kamery z powrotem. Tak powinno być. Dzień dobry. Witam Was w pierwszym odcinku z rozplątywania lampek choinkowych, których nie powieszę na choince. Nie zmieści mi się tu choinka, mam... Tam komputer stoi, on zajmuje miejsce. Nie potrzebuję choinki, potrzebuję kurwa grać na komputerze. Dobra, już powiesiłem te lampki. Powiem wam, że wygląda to lepiej niż się spodziewałem. Jak mam ten telefon teraz wziąć? Powiem wam, że wygląda to nawet trochę lepiej niż się spodziewałem. Tutaj musiałem zrobić tak, o, to tak trochę wisi, ale to chyba nic. A tutaj jest tak. O, pies. I tak idzie. I tam. I nad drzwi i tu. Tu jest Tyler. Chroma kopia. No więc tak mam ozdobiony pokój. Nie widzicie tego, bo mam kamerę źle ustawioną, ale kiedyś wam pokażę jeszcze raz. Nie wiem, dziękuję za oglądanie dzisiejszego vloga. Następne vlogmasy będą, chyba. Chyba, że nie będzie tak w przyszłym roku, nie wiem, zobaczymy. Żeby wejść w atmosferę taką świąteczną, to sobie postanowiłem, że może tego zjem na rękę. Wesołych świąt.